Dzień dobry, witam Was Witam Was z mojej szafki z kubkami, moje ulubione miejsce do nagrywania i nawet, <clears throat> przepraszam za chrypkę na początek, i nawet usiadłam sobie na blacie. Także nie tyle już stoję, co też teraz jest nieproporcjonalnie światło, ale nieważne, siedzę sobie i mogę do Was pogadać chwilę. Witam Was w nowym roku. Jak się macie? Ekscytacja, postanowienia, czy luz i zero napięcia i zero oczekiwań? Ja pamiętam, dobra, miało być o tym, o czym ten vlog, słuchajcie, zaraz Wam opowiem, ale ja kiedyś właśnie jak zaczął się rok, w którym już byłam w ciąży i wiedziałam, że w tym roku urodzę moją córkę, to bardzo, bardzo, bardzo chciałam nic nie planować i na niczym się nie mieć żadnych oczekiwań. I tak się prosto o tym mówi, ale ja naprawdę sobie usiadłam i pomyślałam sobie, że chcę, żeby słowo na ten rok to było akceptacja, żebym zaakceptowała to, co będzie i jak będzie, żebym nie budowała sobie oczekiwań w głowie. A drugie słowo to elastyczność. To były moje słowa na 2 lata temu. Bo cieszę się, że miałam takie podejście i cieszę się, że tak do tego podeszłam, żeby nie mieć oczekiwań, żeby nie mieć żadnej projekcji. Oczywiście, że sobie wymyślałam różne rzeczy, marzyłam o różnych rzeczach, to nie o to chodzi, żeby tego nie mieć, ale żeby oprócz tego, że sobie marzyłam i projektowałam coś, to na końcu sobie mówiłam, ale zobaczymy jak będzie, ale może tak nie będzie, ale może mi się zmieni i to będzie okej. Bo najgorzej to mieć oczekiwania albo sobie coś założyć i uparcie się tego trzymać, kiedy życie jest inne i kiedy życie pokazuje coś innego, a ty kurczowo trzymasz się tej wizji i wyobraźni tego, jak miało być. To właśnie powoduje rozczarowanie. Także oczekiwania ogólnie powodują rozczarowanie. Także taka głęboka refleksja nad tymi kubkami na moim kuchennym blacie. Więc życzę nam wszystkim w sumie też tego, bo w sumie każdy rok fajnie, żeby był elastyczny i taki pełen akceptacji tego, co przyniesie, ale też walki o to, żeby było fajniej i odpuszczenia, kiedy nie może tak być. Także tego życzę mi i Wam, a Wy dajcie znać, jakie Wy macie plany i postanowienia. Tak jak już pytałam Was 2 filmy temu, o czym marzycie, o czym myślicie, a może jakie macie nowe cele i postanowienia, to podzielcie się szczegółowo nimi, bo może się zainspirujemy, może ktoś szuka inspiracji do tego, jaki cel sobie postawić na ten rok. Ja bym chciała mieć co miesiąc jakiś mega mały plan, mega małe postanowienia. W styczniu już zdecydowałam, będzie to joga. Tak jak w zeszłym roku rozpoczynałam, nie wiem, czy Wam właśnie o tym wspominałam. Jest taka świetna dziewczyna, która dodaje filmy na YouTubie właśnie o jodze od bardzo wielu lat. Wydaje mi się, że ja ją obserwuję od 5 czy 6, tak mi się wydaje. A wydaje mi się, że ona jest jeszcze dłużej na YouTubie. I jest to dziewczyna z Teksasu. Jeśli ktoś podstawowe rzeczy w jodze ogarnia, to Bez problemu według mnie po angielsku można oglądać jej filmy, albo po prostu można oglądać je i widzieć, co ona robi i powtarzać sekwencje. Jest pełna radości, taka spokojna, ale nie za bardzo. Ja nie lubię takich nauczycieli, którzy są bardzo tacy wolni i melancholijni i tacy... No nie jest to moja energia i nie też, że szał i tabata i tak dalej, ale właśnie ta dziewczyna ma takie idealne wyważenie, że jest po prostu radosna, że się uśmiecha, mówi fajne rzeczy. I te praktyki są po prostu bardzo, bardzo takie właśnie pełne akceptacji tego, jakie masz ciało i co potrafisz, ale też po prostu są różnorodne. I ona co roku w styczniu, w ogóle nawet nie sprawdziłam, mam nadzieję, że w tym roku też tak będzie, co roku w styczniu jest takie po prostu wyzwanie na nowy rok. Wyzwanie to takie jest fitnessiarskie. Ale po prostu przez cały styczeń dodaje codziennie filmy. I chyba ona dodaje jakby z wyprzedzeniem, bo jest w Stanach, więc my możemy już tak naprawdę chyba Sylwestra go widzieć, albo w sam poranek nowego roku. I jesteśmy jakby do przodu o jeden trening. I to są naprawdę różne treningi, ale zazwyczaj mają hasło przewodnie. Na przykład, nie wiem, reset, albo właśnie akceptacja, albo spokój. Jakby przewodzi temu jakaś myśl. Każdy z tych treningów ma jakiś tytuł, ma jakąś potrzebę. W pewnych momentach w ogóle są takie treningi właśnie bardzo spokojne, albo tylko takie siedzenie i oddychanie. Lubię to bardzo i zawsze jest kalendarz dodany do tego wyzwania. Wiesz, czego się spodziewać. Ja nie planuję mega siebie cisnąć, że zrobię to codziennie i idealnie. Chcę codziennie chociaż usiąść na matę, stanąć na tą matę i spróbować. I chciałabym 15 minut dziennie ćwiczyć. Tak jak mówię, niektóre z tych treningów są raczej odpoczynkiem, ale chodzi o konsystencję. Jak się mówi konsystencję? O konsekwencje, no o to, żeby po prostu codziennie się stawiać i codziennie budować sobie nawyk. Chciałabym, żeby to był rok, w którym polubię się jeszcze bardziej polubię się z regularnym ćwiczeniem. Będę stawiała go jako priorytet nad posprzątaniem w domu, nad zrobieniem rzeczy, które i tak codziennie musimy robić, ale wiem, że poczekają i jeżeli zrobię je raz na 2 dni albo raz na 3 dni, to wszyscy będziemy dobrze żyć, a ja będę dobrze żyć, jak będę dbała o swoje ciało i będę czuła się silna i będę lubiła sport. I to jest bardzo, bardzo duże moje, w skrócie, refleksja nad tym postanowieniem, żeby polubić to, sprawić, że to będzie element codzienności, nie wymuszenie, nie jakiś wielki czas, ale myślę, że jeżeli wdrożę się i będzie to 15 minut i będzie mi dobrze się robiło ten trening, to ja po prostu nie powiem, o, minęło 15 minut, do widzenia, lecę stąd, jestem już odhaczona, klik w kalendarzu i nara. Tylko zazwyczaj, kiedyś też tak robiłam i zazwyczaj zostawałam do końca treningu i tyle. Chodziło tylko o to, że jeżeli masz gorszy dzień, minie te 15 minut, jesteś już zachwycona z siebie i wiesz, że możesz odpuścić.
Ale to nie oznacza też, że na pewno uda mi się codziennie. Może mi się nie uda codziennie, to nic. Raz mi się nie uda, wrócę. Znowu mi się nie uda, znowu wrócę. Chodzi o budowanie tego. Także taki coaching tutaj wjechał niesamowity. Zaraz zemdleję sama z siebie. Danuta Coelho. Aż zastanawiam się, czy to było dobre wejście i dobry klip. No, ale tyle o postanowieniach noworocznych, a w tym vlogu o moim testowym dzierganiu dla Weraniki Balaklawy Be Warm. Mam nadzieję, że może już ja mam jakieś zdjęcie, jeśli nie, to znaczy, że coś nie poszło nie tak. O kalendarzu dziewiarskim od Włóczkomaniaczki chciałabym o tym powiedzieć i o moich planach też czytelniczych, albo właśnie czy będę je miała, i podsumowaniu roku, jeżeli chodzi o to. No, także tyle. Plus jeszcze może jakaś życie, codzienność, nowy rok, nowi my, ale wciąż te same pranie, zmywanie, sprzątanie, obowiązki, ale mam nadzieję, że też dużo przyjemności. Także do usłyszenia w kolejnym wejściu. Mam nadzieję, że miło zaczynacie rok, robicie to, co chcecie. Ja nagrywam to dzień przed Sylwestrem, ale chcę, żebyście widzieli to już w nowym roku. I mój zawsze regularny, tradycyjny poranek w nowy rok to jest oglądanie koncertu wiedeńskiego. Opera w Wiedniu, koncert noworoczny, muzyka klasyczna i takie wstawki z baletu. Niesamowita w ogóle jest jakby historia tego baletu i tego wydarzenia. W ogóle jeżeli chcielibyście tam pojechać, ja kiedyś mówię, a kupmy bilet, a okazało się, jakby ja nie jestem fanką muzyki klasycznej, lubię ją w niektórych momentach roku czy tam życia. W nowy rok lubię ją. Czasem sobie coś tam puszczę. Kiedyś usypiałam przy tym Dzidzie. Nie jestem żadną specjalistką i fanką, ale to jest po prostu takie fajne wydarzenie. Sobie siedzisz i sobie słuchasz godzinę czy dwie najfajniejszych muzyków klasycznych i też dyrygent jest zawsze jakiś wyjątkowy i to, że został nominowany do tego, żeby dyrygować tą orkiestrą w ten noworoczny koncert, to jest wielkie wyróżnienie i to oznacza, że to jest naprawdę znamienita postać. Także nie jestem w ogóle w tym światku, ale wiem, że jest to wyjątkowe <laughs> wydarzenie. Lubię trochę tej kultury w ten nowy rok sobie posłuchać. I właśnie a propos tych biletów, jest losowanie, zapisujesz się na listę do losowania, czyli jeśli cię wylosują, to dopiero możesz iść i zapłacić za ten bilet. Czy najpierw płacisz? Nie wiem, nie, chyba tak nie jest. No więc ogólnie jakby bierzesz udział w loterii tych biletów. Czyli i tak tam są jacyś tacy mega fancy ludzie i jacyś tacy jakaś elita. Więc co?
Jak to się dzieje? Czy po prostu wyglądają ci wszyscy ludzie jak elita, no bo poszli na ten koncert noworoczny. Więc muszą być najfajniej ubrani na świecie, najbardziej elegancko. No więc może kiedyś mi się uda, może kiedyś wezmę udział. Byłoby to po prostu bardzo niesamowite wydarzenie. Ogólnie koncert Beyoncé też by był niesamowitym wydarzeniem, pewnie tak samo. No ale dobra, jest to takie, wiecie, jak już coś jest jakby wyeliminowane tylko dla niektórych, no to już w ogóle się robi mega pożądane. No, ale to miałam tylko wspomnieć Wam, że chcę oglądać ten koncert noworoczny. Jest to godzina mniej więcej spania naszej córki, więc może będziemy akurat wracać do domu w ten nowy rok. Kiedyś wiem, że było gdzieś chyba w TVP to daje. I wiem, że też jakiś, nie wiem, czy jakiś kulturalny program. Sprawdzę, może da się obejrzeć to za jakąś opłatą w internecie. Bardzo bym chciała to zobaczyć. I chyba jakieś radio to puszcza, ale fajnie jest to obejrzeć, bo oni tam pokazują trochę właśnie tych grających ludzi, a potem są takie stawki, że w jakimś momencie, w jakimś pałacu nagrany był balet do tego utworu. Dobra, słuchajcie, gadam nieprzerwanie od 10 minut, bo po prostu się stęskniłam. Dobrego oglądania, wszystkiego dobrego na nowy rok. Widzimy się potem, będę dawać Wam aktualizację, co słychać i co z moimi postanowieniami. Do usłyszenia w następnym wejściu. Pa! Dzień dobry, witam serdecznie. No niestety, nie zaczynam tak. Dzień dobry. Nie widać mnie. Halo, dzień dobry, witam serdecznie. Nowy rok, czy nowa ja? Nie wiem, ale w sumie tak sobie dzisiaj pomyślałam, że tak stronię trochę od jakichś postanowień, żeby przysiąść i się zastanowić i popisać i zdecydować, co ja chcę od tego roku. Ale powiem Wam, że tak sobie myślę, jeżeli to musi, jakby jeżeli potrzebujemy jakiejś zmiany i akurat jest nowy rok i on idealnie trafia po prostu w czas i w naszą oś czasu, no to super. No to to po prostu wykorzystajmy. Bylebyśmy tego nie robili na siłę i przeciwko sobie i zawsze z wzięciem pod uwagę naszych zasobów i tego, jak my się czujemy, a nie tego, jak chcemy, żeby świat nas widział. Także jeśli akurat nowy rok przyszedł w momencie, kiedy czegoś potrzebowaliście, zmieńcie to, spróbujcie, zacznijcie. Tylko wy możecie to zrobić. Zaczęłam od coacha. No ale poprzednie wejście to też był coach. No dobra. Minęło już kilka dni od mojego ostatniego nagrania. Tak bardzo trudno wraca się do rzeczywistości po takim miłym, długim odpoczynku, no ale takim rodzinnym czasie, spotkaniach i wolnym i cała rodzina w domu. Więc było trudno, ale wracamy na dobre tory. Ja też już niesamowicie dobrze mi idzie moje postanowienie. Chcę robić te wyzwanie jogowe, o którym Wam wspomniałam. I no już 2 dni. Właśnie zostałam sama w domu i tak się zastanawiam, trochę mi się nie chce, wolałabym podziergać i wypić kawę. Może po południu poćwiczę. Ale już czuję zakwasy na żebrach, na rękach i sobie pomyślałam pierwszy raz w sumie w życiu, Że te zakwasy mnie cieszą, że jakby czuję swoje ciało, czuję pracę, którą wykonałam na nim. I cieszę się, że tak delikatnie w to weszłam, nie zdecydowałam, że nie wiem, idę na siłownię, robię coś mega, co oprócz tego, że ćwiczenia, to jeszcze logistycznie byłoby dla mnie trudne, tylko rozwijam matę, mogę to zrobić w sumie nawet wieczorem, jak młoda śpi, ale chciałabym zrobić to w jakimś takim spokojnym czasie i że powoli i statecznie sobie zaplanowałam ten powrót do ciała, do ruchu, także bardzo mi jest dobrze z tym. A propos dziergania, no to słuchajcie, to dlatego bym chciała dziergać. Zabieram Was z mojej szafki na kubki, bo bardzo dobrze mi idzie. I zaczęłam już drugi rękaw w Storm Sweater. Słuchajcie. Dopiero pierwszy rząd, ale nieważne. Więc poszłam pokazać Wam niewyraźny sweter. Skończyłam pierwszy rękaw i zaczęłam drugi. Więc mam wielką nadzieję, że może w styczniu skończę ten drugi rękaw. Więc fajnie, jakbym skończyła. Rok zaczął się od wspaniałych niespodzianek. Ach, więc mam nadzieję, że koniec zimy, wiosna będzie wspaniała. Na to czekam. Tym bardziej się jeszcze cieszę na ten rok. No, wiem, że dla niektórych z Was będzie łatwy, dla niektórych będzie trudny. Życzę Wam wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Mam nadzieję, że robicie teraz coś miłego. Spędzacie miły czas ze mną. Witajcie. Miło mi, że tu jesteście. Powinnam się może przedstawiać na każdym filmie. Jestem Dominika, miło mi, że wpadliście na mój kanał. Nowy rok zaczynamy od pierwszego vloga, w którym najważniejsza rzecz, chciałam Wam pokazać te rzeczy z kalendarza adwentowego. I już za chwilę. Cześć, witajcie. Przychodzę do Was z recenzją dziewiarskiego kalendarza adwentowego, akcesoria do dziergania od Włóczkomaniaczki. 24 okienka, 24 w sumie paczuszki. Pięknie zapakowane, przyszło w wielkim kartonie, świąteczny klimat, piękna bibuła, życzenia. Co najważniejsze, to mi się podoba, że każda z rzeczy była naprawdę skrzętnie zapakowana. Piękne koperty, piękne paczuszki, wszystkie z motywem dziewiarskim, każdy jeden numer, także to jest naprawdę dopracowane w każdym szczególe. I pokażę Wam po kolei, a w sumie nie po kolei, ale pokażę Wam, co w ogóle w tym kalendarzu było i dajcie znać, co o tym myślicie. Pierwszego dnia, z tego co pamiętam, była właśnie kartka świąteczna i mała laska cukrowa, której nawet nie zjadłam, jak możecie zobaczyć, bo chciałam Wam pokazać wszystko, co w niej było, więc się powstrzymałam.
Ale to był dzień pierwszy, to na pewno pamiętam. Reszta rzeczy będzie raczej nie po kolei. I teraz tutaj mamy taką owieczkę. Wydaje mi się, że to jest po prostu do takiej zabawy, do przeplatania. Jeśli się mylę, to <laughs> dajcie znać, bo może nie wiem, do czego to służy. Mamy markery dziewiarskie z Knit Pro. Takie wkładane kółeczka, łatwe do zaczepienia. Nie miałam takich, więc chętnie sprawdzę. Mamy miarę dziewiarską i taką miarkę do mierzenia wielkości drutów i miarkę na próbkę. Mamy taki kordonek złoty. Miałam z niego zrobić jakąś ozdobę na choinkę, ale niestety nie w tym roku, ale będzie na przyszły. Mamy łączniki do połączenia żyłek z kluczykiem dodatkowe. Igły dziewiarskie. Mamy taki mały drut do wąskich obwodów, do wykończenia. Nigdy takiego nie widziałam, także to jest dla mnie akurat nowość i firma Clover, też mi nieznana. Mamy takie tagi z numerami drutów, zawieszki. Też nigdy tego nie widziałam wcześniej. W końcu licznik rzędów. Ja zawsze korzystam z aplikacji, albo sobie gdzieś notuję, albo zaznaczam na wzorze. Mamy zatyczki do 5 drutów z Pryma. Takie zimowe, klimatyczne. Mamy małą próbkę, wydaje mi się, soak figowy, płyn do prania robótek. Mamy taki pierścień jakby do zahaczenia dwóch różnych nitek do dziergania żakardów. Też nie wiedziałam o takim gadżecie. Linka 100 cm, 360 stopni Knit Pro. Bardzo je lubię, także dodatkowa mi się przyda. Kolejnego dnia mieliśmy eukalan lawendowy i też w innym okienku był drugi, także łącznie żele były 4. Agrafki do zaznaczania, czy tam do odkładania sobie oczek na przykład warkocze. I pamiętam, że 24 właśnie były te piękne nożyczki z firmy, której nie znam, nie widziałam, ale piękny prezent. 2 dni to były też dni guzików. Raz były takie małe, delikatne, może do mniejszych robótek albo dla dzieciaczków, a jednego dnia były takie trochę większe i one prawdopodobnie będą lepsze na sweter, jakiś kardigan. I dwa naprawdę świetne prezenty. Jednego dnia był voucher na darmową dostawę do sklepu Włóczkomaniaczki, także uważam, że to jest świetne okienko. A drugie okienko jest jeszcze lepsze, bo to voucher na darmową parę drutów lub szydełka Knit Pro ze sklepu Włóczkomaniaczki.
Cześć, witam Was serdecznie. Chciałam przyjść i powiedzieć Wam o podsumowaniu a propos tego kalendarza dziewiarskiego, bo nagrałam, co w nim jest. Jest voice over na tym, bo w tle moja córka się kąpała i chyba YouTube nie pozwoliłby mi tego dodać, bo leciały hity takie jak Pszczółka Maja, Arka Noego, która niestety stety stała się hitem w tym domu po świętach i po kolendach, więc kiedy idę sama w cichym domu zrobić sobie kawę, to w głowie słyszę się je, je. I wiem już niestety, jakie będzie moje podsumowanie na Spotify za rok. Żaden pop, żaden rock, tylko polskie hity dla dzieci. Zniszczy mi to moje statystyki. Nie będę wiedziała, kim byłam, co słuchałam kilka lat temu, bo moja córka zawładnęła naszymi playlistami, ale nie o tym miało być. Słuchajcie, a propos tego kalendarza. W skrócie. Kosztował 299 zł plus przesyłka. Były w nim 24 okienka, w niektórych były rzeczy, które się powtarzały. Tak jak widzieliście, były chyba dwa razy Eukalan, był dwa razy ten płyn do prania wełnianych rzeczy Soak, co może być odebrane jako plus albo jako minus. No ja chciałabym w każdym mieć coś nowego, a to jednak była ta sama kategoria produktu. Natomiast rozumiem, że ilość tych gadżetów no, jest skończona, nie ma ich miliona, więc możliwe, że za rok może będzie większy asortyment, aby taki kalendarz uzupełnić naprawdę różnymi, różnymi rzeczami. Ogólnie rzecz biorąc, myślę, że to jest świetny prezent, głównie dla osób, które zaczynają swoją przygodę z włóczką, z dziewiarstwem w ogóle, bo tam są po prostu rzeczy, które na pewno się powielą osobom, które mają już takie akcesoria, mają miarkę dziewiarską, mają licznik, mają nożyczki i tak dalej. Natomiast uważam, że te podstawowe właśnie gadżety są rzeczami, które fajnie jest mieć zdublowane, a nie zawsze chcesz wydać kolejne kilkadziesiąt złotych na nożyczki czy kolejną żyłkę i tak dalej. Więc myślę, że to taki fajny element, który po prostu dopełnił moje zbiory. Na pewno jest kilka rzeczy, których zupełnie nie użyję. Nie wiem, na przykład nie używam 5 drutów, więc te takie zatyczki do 5 drutów no nie są dla mnie. Czy guziki za bardzo, no to są takie rzeczy. Natomiast trudno jest spersonalizować to, żeby dla każdego było to idealne. Także oceniam go tak 7, 8 na 10. O, taka ogólna ocena. Niektóre rzeczy są super, niektóre rzeczy prawdopodobnie ich nie użyję, ale nadal to nie było spersonalizowane, tylko miało to być dla wszystkich. Jeśli ktoś już jest doświadczony i ma swoje jakieś tam preferencje, no to na pewno będzie dla niego mało atrakcyjne to, nie? Bo tutaj po prostu były konkretne, sprecyzowane elementy.
Super, bo mogłam przetestować niektóre rzeczy, może niektóre jeszcze w przyszłości mi się przydadzą. Może zacznę robić żakard, więc ten taki pierścionek do trzymania dwóch nitek osobno byłby fajnym gadżetem. Jeżeli chodzi, nie liczyłam, jeżeli kiedyś mi przyjdzie to do głowy i znajdę czas, to po prostu podsumuję taką ogólną, uśrednioną wartość tych rzeczy, które były w środku. Natomiast tak jak teraz z grubsza o tym myślę na oko, to uważam, że to się opłaca, bo to kosztowało no 300 z groszem z przesyłką, powiedzmy. Nie wiem, sama żyłka, jest tam ten voucher na dostawę, voucher na druty, no druty na pewno kosztują 20-30 zł. Dostawa, nożyczki to pewnie też jest jakieś minimum 20-30 zł. Żyłka do drutów, markery. Trudno mi jest powiedzieć, czy na pewno, ale wydaje mi się, że jakby sumarycznie to się opłacało, czyli jakby te rzeczy w środku są warte te 300 zł i tak złotych, złote, zastrzelcie mnie. No, więc podoba mi się to. No, pięknie wykonane, świetnie przygotowane. Po prostu radość z otwierania tych okienek była lepsza niż z czekoladkowych. No i dokładnie tak jest też z czekoladowymi kalendarzami. Czasami lubicie jakiegoś czekoladkę, a jakiejś nie znosicie. Nie wiem, kochacie z alkoholem albo nie. Ja na przykład wiśni w czekoladzie nie znoszę, bo po prostu ten strzał alkoholu z tych czekoladek jest dla mnie okropny, więc żadne baryłki i tak dalej. Ale za to jakaś pralinka, coś, kawa z mlekiem, no idealne są te rzeczy. Więc bardzo jestem zadowolona. To była ogromna przyjemność dla mnie i cieszę się, że się na niego zdecydowałam. Ogólnie rzecz biorąc, nie było w ogóle konkurencji na rynku. Nie znalazłam nic fajnego. W ogóle nic nie znalazłam, nad czym bym się miała zastanowić na rynku polskim. Za granicą jest dużo takich rzeczy, są zdecydowanie mniej przystępne cenowo, kosztują kilkaset złotych, dobra, takie 600, 700. To już jest właśnie, jeżeli chodzi o pójście w ciemno, bo nie wiecie, co tam dostaniecie, więc wydanie tych 300 było to nadal dużo, ale ja ostatnio właśnie uzbierałam sobie na Vinted pieniądze, więc stwierdziłam, że kupuję sobie coś mega przyjemnego i fajnego, ekscytującego, no to to jest taki prezent. Ale już wydanie, nie wiem, 600-700 złotych, no tak naprawdę w takie worek bez dna, nie wiadomo, co tam jest, nie wiadomo, czy Wam się spodoba, czy nie. No to wtedy już, a potem sobie pomyślę, że mogłam sobie kupić torebkę z Muda za to, projektową. To już by było ryzykowne. Podobają mi się takie, widziałam, nie wiem dokładnie, jakie firmy to robią, takie kalendarze, które od A do Z sprawią, że zrobić jakąś robótkę. Na przykład są tam małe motki, jakieś merino, z tego wyjdzie sweter w paski albo coś takiego. Fajnie też by było właśnie zrobić w takiej formie taki po prostu box, że od A do Z można coś zrobić właśnie i tam będzie włóczka, i tam będą druty, i tam będzie wszystko niezbędne do tego. I na przykład, żeby albo nie wiem, żeby zrobić sobie z tego na przykład szalik i czapkę, albo jakiś zestaw i rękawiczki. I żeby tak od A do Z uzbierać przez cały miesiąc elementy potrzebne na to. To taki dobry pomysł. Jak ktoś z niego skorzysta i wyprodukuje, to dajcie znać. Polecę Was. I wezmę tantiemę.
No, także bardzo się cieszę, umiliło mi to grudzień i oczekiwanie na święta. Cały ten grudzień był magiczny, więc bardzo, bardzo jestem zadowolona z tego kalendarza, a mam nadzieję, że produktów i gadżetów będzie po prostu coraz więcej ułatwiających nam dzierganie i ten kalendarz może będzie jeszcze lepszy za rok. Także dziękuję serdecznie Wam za obejrzenie tego skrótu. Pozdrawiam. Miłego dnia. Cześć.